Rosyjscy uchodźcy, jak się okazuje, wielu Rosjan ucieka z kraju i widać to na trasie Petersburg-Helsinki. Boją się życia z sankcjami, boją się, że być może będzie to także życie w stanie wojennym, bo i taki scenariusz w wykonaniu Putina jest brany pod uwagę. Justyna Kazimierczak.
Jeszcze dwa tygodnie temu pociągi przyjeżdżające z Petersburga do Helsinek były prawie puste. Dziś większość z nich jest wypełniona po brzegi.
Before uh,
Dla Filipa i jego rodziny wyjazd do Finlandii był długo wyczekiwanym urlopem. Teraz nie są pewni, kiedy i czy w ogóle wrócą do domu.
we just uh, uh, came here because it seems to be the only quick way to get out of Petersburg.
Przyjazd tutaj był chyba jedynym sposobem na szybkie wydostanie się z Petersburga. Ludzie, którzy rozumieją, co się dzieje, są naprawdę zmartwieni.
Uh, people who understand what's really going on uh, really are sad.
Część moich przyjaciół i kolegów albo wyjechała już z Rosji, albo desperacko stara się to zrobić.
Uh, I already lost several of my friends and colleagues.
Rosję próbuje opuścić coraz więcej ludzi. Jeszcze przed wyjazdem Filip z żoną przez kilka dni wypłacali z banku swoje oszczędności. W strachu przed skutkami zachodnich sankcji robi tak wielu obywateli. Kolejne firmy wstrzymują swoją działalność w Rosji. Wśród nich są McDonald's, Starbucks i Coca-Cola. Część rosyjskiego społeczeństwa wyjeżdża, bo obawia się, że Putin mógłby wprowadzić stan wojenny, by uporać się z tymi, którzy protestują przeciwko wojnie w Ukrainie.
Потому что нам страшно то, что происходит у нас в России.
To, co dzieje się w Rosji, jest przerażające.
Мы хотим какое-то время переждать все эти события.
Chcieliśmy spędzić trochę czasu gdzieś indziej. Nie popieramy naszego prezydenta, sprzeciwiamy się wojnie.
Мы не поддерживаем то, что делает наш президент. Нет войне.
Do Finlandii mogą wjechać tylko posiadacze ważnej wizy. Oprócz tego każdy, kto chce przekroczyć granicę, musi być w pełni zaszczepiony przeciwko COVID preparatem zatwierdzonym przez Europejską Agencję Leków. Mimo ograniczeń według fińskich kolei wszystkie miejsca w pociągach na najbliższe dni zostały wyprzedane. Fińskie koleje planują zwiększyć liczbę połączeń, ale raczej nie dla zysku, bo w pociągach jadących do Rosji zajęta jest zaledwie jedna czwarta miejsc.
Actually, we are negotiating
Negocjujemy wprowadzenie trzeciego połączenia między Petersburgiem a Helsinkami. Czekamy na decyzję władz.
from Helsinki.
Ze względu na zamknięcie unijnej przestrzeni powietrznej dla rosyjskich samolotów, opuszczenie Rosji stało się znacznie trudniejsze. Część osób zamiast pociągu wybiera podróż samochodem lub autobusem. To granica rosyjsko-łotewska.
Я тоже в своем.
Wielu moich przyjaciół opuszcza Rosję. Rozumiem ich. Bardzo trudno jest mi wytłumaczyć i odpowiedzieć na liczne pytania Ukraińców dotyczące tego, dlaczego Rosjanie milczą Dlaczego nie sprzeciwiają się temu, co robi Putin?
Почему русские молчат?
Tatiana jest rosyjską aktywistką i byłą prezenterką telewizyjną. Otwarcie krytykuje Władimira Putina. Do Kijowa przyjechała w połowie lutego. Jak mówi, nie wróci do ojczyzny, bo mimo wojny w Ukrainie czuje się bezpieczniej niż w Rosji. Kobieta w mediach społecznościowych informuje o tym, co dzieje się w Ukrainie, licząc na to, że dotrze choć do części swoich rodaków.
Объяснить им
Ludzie, którzy uciekają z Rosji, od dawna żyli bez wolności słowa, bez wolności zgromadzeń, bez prawa do posiadania własnego zdania. Ludzie boją się represji, strach jest wszechobecny. Trudno się temu przeciwstawić.
под страхом, под репрессией.
Za próbę przeciwstawienia się Putinowi i mówienie o wojnie niezgodnie z oficjalnym obrazem przedstawianym przez Kreml można na piętnaście lat trafić do więzienia. Mimo represji są tacy, którzy nie boją się postawić władzy. We wtorek Rosjanie ponownie wyszli na ulicę, domagając się zakończenia wojny. Aresztowano co najmniej sto osób. Justyna Kazimierczak, T V N dwadzieścia cztery bis.